Hmm. Cześć dzieci. Bączek. Bączek lata. Bączuś. Lecę do cioci. Dzień dobry, ciociu.
Cześć. Cześć Iskierko, ale pędzisz.
<laughs>
Cześć buziaczku.
Cześć ciociu, cześć.
<laughs>
Cały dzień na ogrodzie.
No właśnie, ja obiecałam dzieciom, że im trochę opowiesz, co robiłaś, bo wczoraj cię nie było na dobranocce, a przedwczoraj to mi powiedziałeś, że cię nie ma, a siedziałeś w krzakach.
<laughs>
To był taki żarcik twój, tak? I co w tych krzakach?
Tak, dzie- dzieci mnie nie zdradziły.
Nie zdradziły cię, żadnej nie powiedziało cioci, że siedzisz tam w krzakach i słuchałeś całej bajki.
Dziękuję, dzieci. <laughs>
I byłeś na początku i byłeś na końcu bajki.
Tak. A dzisiaj cały dzień na ogrodzie grabiłem.
Grabiłeś liście.
Deszczu brakuje.
No właśnie, kochani, o tym też chciałam powiedzieć.
Hmm. Trawka sucha.
Wiecie, że to jest też bardzo potrzebne. My sobie w przedszkolu opowiadamy o tym, jak bardzo cenimy przyrodę, naturę.
Mhm.
Musimy chronić ziemię. Są różne sposoby dbania o naturę, o przyrodę, o rośliny, o zwierzęta. I ciocia Paulinka Wam o tym opowiada. I koniecznie zajrzyjcie na naszą grupę WhatsAppową z napisem Zajęcia Iskierka, bo ciocia Natalka przysłała Wam dzisiaj taniec. Taniec, który wykonuje, piosenkę właściwie do tego tańca wykonuje Majka Jeżowska o naszej ziemi, planecie, a ciocia wymyśliła układ choreograficzny i możecie sobie z ciocią tańczyć, z ciocią Natalią. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Obejrzyjcie koniecznie. Dzisiaj już pewnie nie zdążycie, ale jutro jak najbardziej.
Mhm.
No i właśnie tak jak mówi Iskierka, potrzebujemy deszczu. Rośliny, żeby pięknie rosły, no właśnie potrzebują wody.
Trawka sucha. Kwiatki.
A teraz tej wody bardzo brakuje. I to jest, e, też zależy od ludzi, bo to jest taki proces, e, który na całym świecie postępuje, że jest coraz cieplej, e, roztapiają się lodowce, mamy coraz mniej wody pitnej, coraz mniej deszczy.
Tak zwane ocieplenie klimatu.
No właśnie. I musimy zrobić wszystko, żeby ten proces opóźnić.
Hmm.
Pewnie nie uda się go całkowicie zatrzymać, ale są takie sposoby, które pozwalają na opóźnienie tego procesu ocieplenia naszej planety. Na pewno jeszcze będzie wiele okazji, będziemy o tym rozmawiać, ale rzeczywiście tego deszczu nam bardzo, bardzo brakuje. A Iskierko to była jeszcze taka zajęta naszym trawnikiem, prawda?
Mhm.
No właśnie, trzeba było go posprzątać, Bo skończył się u nas remont.
Nie ma rusztowania.
Nie ma rusztowań, właśnie, ale trzeba było trochę posprzątać, trzeba było zadbać właśnie o naszą trawę, ale ona nie urośnie, jak nie będzie deszczu, prawda?
Hm. No nie.
Kochani, na dzisiaj już chyba skończę Wam czytać Plastusia.
Hm.
Znaczy tych historii jest jeszcze bardzo, bardzo wiele, ale myślę, że po, powędrujemy sobie do następnej historii, być może do pana Kleksa, którego podobno tak bardzo lubicie.
Tak, tak. Pan Kleks, pan Kleks.
Ale jutro pokażę Wam jeszcze Plastusia, którego przysłał mi dzisiaj Kajtek.
Tak, dzieci.
Nie zdążyłam tego zdjęcia wydrukować.
Widziałem, ciociu, widziałem.
Tak, bo ja pokazywałam.
Piękny.
Piękny, jest naprawdę cudowny, wyjątkowy Plastuś, który sobie siedzi, ma przepiękne zdjęcie, siedzi sobie wśród kwiatów, chyba na balkonie u Kajtka.
Hmm, piękny. Brawo, Kajtuś. <laughs>
Jutro na pewno pokażemy Plastusia. A oprócz tego widziałam jeszcze cudowne drzewo, które przepięknie kwitło w takich fioletowych, bordowych kolorach. E, wysłała to drzewo mama dużego Filipa dla wszystkich innych mam, żebyśmy miały dobry humor.
Mm.
Pewnie dlatego.
Ale to takie drzewo, na które można wejść?
Bardzo dziękujemy. Pewnie tak. Myślę, że tak.
Filipek, można wejść? Nie.
I Filip właśnie, a propos Filipa, Filip też posadził drzewo, kochani.
Hmm.
Miał nam o tym opowiedzieć dlaczego.
O.
Mam nadzieję, że znajdzie chwilkę, jak nie dzisiaj, to może jutro albo pojutrze nam opowie. Czekamy, Filipku, na Twoją historię. A póki co, to ja Wam przeczytam, co się dalej wydarzyło z Plastusiem, którego porwał.
Ciociu, zaczynajmy, ciociu.
Tak, Plastusia porwał Witek. Taki chłopiec, tak miał na imię. I zobaczymy, czy oddał Plastusia Tosi. Ten Witek przeczytał ogłoszenie. Przyjrzał się chytrze i mówi: Ejże, czy to nie ty, Fajtusiu? Zaczekaj, wycyganimy od tej sroki, co się da, kiedy cię tak poszukuję. Niech da chociaż scyzoryk i ze cztery stalówki. Za żadne malowanki cię nie oddam, nie ma głupich. Chciał mnie schować pod kurtkę prawą ręką, ale syknął z bólu, więc schował lewą i wszedł do klasy. Nic nie widziałem spod tego wstrętnego kubraczka, ale słyszę głos Witka. Czy to ty pisałaś ogłoszenie? I nagle usłyszałem słodki głosik Toli. Tosi. Tak, zobaczcie, pomyliłam się, chyba miałam w głowie Tolę. Tak, tak, Tolka.
<laughs> Tak, ciocia myśli o was.
<laughs> Tak, to ja pisałam. Jak to usłyszałem, zacząłem się gramolić i ile sił starczyło do góry, ale nie dałem rady. Jedną nogę mi odgryzł ten chłopak, a ręce mi się rozpłaszczyły o grubą kurtkę Witka. Więc dałem spokój i słucham, co z tego będzie.
Tosia mówi, okropnie mi żal mojego plastusia. To czemu tak mało za niego dajesz? A co ja więcej mogę dać? Wszystko mi potrzebne. A no pokaż, co tam masz w piórniku, zobaczymy. Tosia mm, podała piórnik, a on go schwycił bolącą ręką, bo aż krzyknął z bólu. Co ci jest? Spytała Tosia. Nic, sparzyłam się. Pokaż, ojej, jaka czerwona ręka i bąble się robią. Taką brudną chustką owinięte? Tak nie można, zrobi ci się zakażenie i rękę ci odejmę, zaczekaj. Ja przyniosę od pani oleju lnianego i bandaż i rękę ci opatrzymy. Potem coś robili, chodzili. Słyszałem głos pani, która powiedziała: trzeba teraz koniecznie rękę zawiesić na temblaku. Czy masz, Witku, szalik? Nie, nie mam szalika. I znowu usłyszałem głos Tosi. Ja mam szalik, ja mu pożyczę. Słyszę, jak Tosia gdzieś pobiegła i nagle czuję, że mnie Witek chwyta. Wyciąga spod kurtki i sadza na naszym pulpicie, między moim najmilszym piórnikiem a kałamarzem. Patrzę, a tu biegnie Tosia ze swoim ślicznym nowym szalikiem. Zawiesiła na nim Witkowi rękę, a Witek pokazał na mnie i mówi: masz, weź sobie swojego plastusia, już ja ci go tak oddam.
Ale ten Witek taki niedobry trochę.
No w sumie niedobry, ale
Hmm. Nie powinien zabierać Tosi.
no nie powinien zabierać.
Tosi czy Toli? Hmm, Tosia.
Tosi, ale jak przeczytałam literkę T, to od razu przeczytałam imię Tola.
Hmm.
Pewnie dlatego, że tak za wami wszystkimi tęsknię i przyszła mi na myśl teraz Tola.
Hmm.
Bo ta Tosia tak mi się kojarzy troszkę z tą dziewczynką. Nie tylko, że mają imię na tą samą literkę, <laughs> tylko też jest taka właśnie słodziutka, jak nasza bohaterka książki. Kochani, zostaje nam jeszcze ostatni kawałeczek. Posłuchajcie. Dużo radości i krzyku, że znowu jestem w piórniku. Więc ten Witek oddał mnie Tosi. Tego, co potem było, to już ta nasza najładniejsza złota stalówka nie umiałaby opisać. Tosia posadziła mnie na dłoni i głaskała po głowie i mówiła: mój biedny, malutki plastuś, i włożyła mnie do piórnika, żebym się z wszystkimi przywitał. Jak mnie w piórniku zobaczyli, zrobił się gwałt, pis i zgrzytanie z radości. Wszyscy się ze mną witali, jak tylko kto umiał. I żałowali mnie, że taki jestem zawiedziony i taki brudny. Guma myszka i wycieraczka chciały mnie zaraz czyścić, każda po swojemu. Scyzoryk chciał mi ten długi nos obciąć i oskrobać mnie do czysta, a stalówki skrzypiały, że mu pomogą.
Przyznam ci się, mój pamiętniku, w sekrecie, że się tego wszystkiego trochę bałem, choć bardzo kocham moich przyjaciół z piórnika. Jak mnie kolega scyzoryk zaczął skrobać, tak jak ostrzy się ołówki, to ładnie bym wyglądał. Ale na szczęście Tosia wyjęła mnie w tej właśnie chwili z piórnika i sama swoimi rączkami zaczęła mnie leczyć. Nos mi zrobiła taki ładny jak dawniej, doprawiła mi całą lewą nogę, zakleiła to miejsce, gdzie mnie nitka zraniła i zdjęła ze mnie też szkaradne ubranie krasnoludka. Joasia zawołała: no, już Plastuś zdrowy. A Tosia posadziła mnie na wycieraczce w moim piórnikowym pokoiku. Było mi dobrze i wesoło. Aż tu nagle przypomniało mi się, jak się pyszniłem, że idę na choinkę, a oni wszyscy zostają w piórniku i jak im chciałem zagrać na nosie. A oni teraz tacy dobrzy. Więc mi się zrobiło bardzo przykro i zacząłem zaraz gumę myszka i wszystkich przepraszać, a oni powiedzieli, że nic nie szkodzi, że oni w domu też mieli choinkę i że przybyły nam nowe gwiazdki śliczne i kolorowe ołówki. Zaraz się z nimi zapoznałem i znowu jest wszystko dobrze. Znów jestem Plastusiem i nie chcę być niczym więcej. Chcę już zawsze mieszkać tylko w Tosinym piórniku.
Mm.
Patrzcie, jak tam było wesoło i Plastuś jaki szczęśliwy. Znalazł się wreszcie u siebie w domu.
Mm, Plastuś.
<laughs> Kochani, życzę Wam takich wesołych i szczęśliwych plastusiowych snów. Idźcie już spać, albo chociaż się szykujcie. Zamknijcie oczka. Niebawem spotkamy się znów. Coś dla Was przygotuję.
Mhm.
Nadal możecie przysyłać nam plastusie, może coś słodkiego.
Coś słodkiego? Mm. Mm.
No jak się spotkamy w przedszkolu, to musimy sobie zrobić jakąś pyszną ucztę wtedy. Wtedy wszystko, co teraz piekliście w domach, możemy upiec i każdy z nas przyniesie coś dobrego.
Niam, niam, ciasteczka.
Będziemy sobie siedzieć i będziemy sobie jeść różne pychotki.
Mm.
Ja na przykład mogę przynieść tartę. Wujek Robert robi pyszną tartę.
Jaką tartę?
Tartę z jabłkami. A ja zrobię takie skubane babeczki, takie waniliowo-czekoladowe z owocami.
O, skubane babeczki.
<laughs> Kochani, dobranoc, a jutro pokażę Wam Plastusia Kajtka.
Hm. Dobranoc, dzieci. Pa, pa.
Do zobaczenia.